Dubi dubi du du. Jajko kola, jajko kola, jajko kola, jajko kola. Dobra, zagramy sobie bedy. La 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 la. La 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 la. La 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 la. No ok. <clears throat> Uwaga ludzie, nie zapójdź. Gramy Halloween event. O, fuck up. Ale mogliby zrobić jakiś lepszy ten event, nie? Czemu mi się tak zdaje, że mogliby zrobić lepszy ten event? Bo by tak mogło być. No, to się zgodzę. Wchodzimy w bedy klasika. Eee, składy. Up. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. O, już mnie włączę. Ciekawe ile osób będzie. Mamy wzrost. Mama, co to było? Nie rób tak mi! Jak się używa strzałek? No, chcę użyć strzałki na klawiaturze. Nie cierpię. O, o. Czy to będzie I? Tak. Nie. O, P, U, U. Nie, to będzie T. Tak, to będzie T.
<clears throat> Ej, w ogóle do dupy jest ten event. Bo żeby mieć na przykład to, muszę se ulepszyć. No, what, what is that? Ku-, a. Bez jaj. Ej, patrzcie teraz. Ej, cheaty, nie? Cheater, cheater, inaczej sześćdziesiąt. Znaczy co? A tak na serio, to wy naprawdę... Ej, bo kiedyś nagrywałem, nie? I kiedyś ktoś mi powiedział cheater, cheater. Ja nie wiem, o co, o co mu chodzi. Jak się pytam, to on mi mówi, cheatujesz. Ja się pytam, jak to? A on mi mówi, no, no przecież tak szybko budujesz, to cheatujesz. Co? Ja tak się go pytam, a ty masz dobrze pod kopułą tam, nie? On mi mówi, no najlepiej, więc lepiej od ciebie. No, what? Ktoś to rozumie? Znaczy... Ja pierdo. <clears throat> Jestem w żółtych? Nie, jestem w czerwonych. Co? No, jestem w czerwonych. No i raz mi gościu powiedział, że jestem chujowym tym, nie? A jak weszłem na jego live'a, nie, to tam było, kurwa, minus jedna osoba, hihi. Taki głupi podtekst, jak ktoś rozumie, ten rozumie. I on mi mówi, o, patrz, ja mam ponad dwa tysiące widzów, a ty ile? Mhm, już to widziałem dwa razy. Znaczy raz, tylko że drugi raz po prostu raz go spotkałem i ja mindfucka trochę, że on jeszcze się nie zawstydził. I jeszcze mnie wyzywał od idiotów, zjebów czy innych kutasów. Nie. Ja się nawet tak myślę. Kiedy on się skończy? A, wyzywać mnie od cheaterów.
Nawet mogę wam, znaczy nie mogę wam udostępnić wyświetlania mojej, mojego, tego, mojej, mojej myszki klawy, ale jakbym chciał, to bym sobie kupił na to kamerkę specjalną, ale nie chcę, bo nie chcę mi się wydawać pieniędzy. Wiecie, o co chodzi, żebyście mi nie mówili, że ja tylko dźwięk poddaję, nie? No bo raz mi ktoś tak powiedział. I się kur... a zawiodłem. Po prostu miałem mindfucka, o co o chuj ci chodzi. Na P S cztery.